Witam Was serdecznie. Xboxik. Zaraz sobie zrobimy pierwsze wrażenia z najnowszego Assassin's Creed w podtytule Mirage. Strasznie się cieszę, jestem ciekaw tego, jak ta gra jest skonstruowana. Bo pamiętajmy, że tutaj jest powrót do korzeni, czyli pierwotnie miał być to dodatek do Valhalli, ale okazało się, że to na tyle duże, że zrobili z tego oddzielną grę. Pierwsze oceny nie zachwycają, ale ja te oceny mam, wiecie gdzie. Więc sam oczywiście sprawdzę, sam oczywiście zagram, tym bardziej, że to jest taki Assassin, na którego czekałem, a jak czytam te recenzje, to no Valhalla to miała to, Valhalla to miała tamto. Nie, nie chcę żadnego RPG, żadnego Valhalli, nie chcę. Dla mnie to w Assassinie nie działa, nie podoba mi się to, nie tego oczekuję od tej serii. Ja oczekuję od tego Ezio Auditore da Firenze, Ezio Auditore da Firenze, Edwooda Kenwaya, małego, fajnego, skromnego Assassina na 30-40 godzin. Jedno miasto mi zupełnie wystarczy, tylko byleby to było fajnie i ciekawie zrobione. Podoba mi się tutaj ta opcja z tym, ze Splinter Cella, czyli Kill Confirm to się tam nazywało. Tu też jest to bardzo podobnie, że zabijamy gościa, zaznaczamy sobie kilku i oglądamy piękne, fajne animacje. Więc słuchajcie, czekałem na takiego Assassina, chciałem małego, zamkniętego, konkretnego Assassina, a nie rozwleczonego RPG z tysiącami questów. I tyle. Dobra, słuchajcie, kochani, odpalam, jedziemy. Dobra, jestem, słuchajcie, z powrotem, żebyście troszeczkę więcej widzieli, bo strasznie przy jasnych oślepiało was, przynajmniej tak to widziałem na telefonie, więc mówię, włączę, złapię jeszcze raz jasność. William Miles. No lepiej jest, lepiej jest. Słuchajcie, jeszcze będę się starał zrobić zaraz, ustawić ten filtr. Jestem ciekaw, jak się prezentuje ten filtr z Assassin's Creed pierwszego. Zobaczymy, zobaczymy, zobaczymy. Mam nadzieję, że można to w dowolnym czasie ustawić. Niestety nie jestem tego w stanie przewinąć, więc musimy sobie to, słuchajcie, obejrzeć. A chciałem Wam tak w miarę jak najmniej tych spoilerów. No ale trudno, co zrobić. Co zrobić, co zrobić, no. Dobra, tutaj tak, coś tam płynie, nie płynie, krew.
O, jakaś tam muzyczka nawet całkiem fajna jest. Ja oczywiście na słuchawkach będę sobie giercował w tą grę. A tymczasem mamy to. No nie wygląda to najgorzej. Strasznie jestem, słuchajcie, ciekaw. Jakoś tak nie wiem czemu, ale chciałbym się cofnąć w czasie i poczuć się tak jak przy tych właśnie Assassinie jedynce, dwójce, przy kolekcji tej właśnie Ezio takiego, tego chciałbym. No, mam nadzieję, że ten Assassin mi to da i poczuję się jak w starym, dobrym Assassinie, za którym naprawdę tęsknię, bo w zasadzie ostatni dobry taki Assassin, w którego mi się mega fajnie grało, to był Origins, ale przed Originsem to najmilej wspominam Black Flaga. No już widać oczywiście 60 klatek, także bardzo fajnie. Oczywiście się zdecydowałem na 60 klatek, nie zgadniecie. Jak mam do wyboru, to zawsze wezmę 60 klatek, tym bardziej, że jak patrzyłem, to mamy tu dynamiczne 1800p przy 60 klatkach, w miarę stały klatkarz, czasami to spada to tam do chyba 1450p, nie ma to znaczenia, podobno dobry jest upscaling. Zresztą ja teraz gram od telewizora dalej, więc nie siedzę tak w nosie jak kiedyś, nie siedzę tak z nosem w telewizorze jak kiedyś i mi tam troszkę delikatniejszy ten rozmazany obraz nie przeszkadza, a jednak 60 klatek to 60 klatek, tym bardziej, że Assassin, akcja, akcja i jeszcze raz akcja. Jedziemy, słuchajcie, z tematem. Czy to już można? A można, to już można, słuchajcie, przewinąć. Sobie zobaczymy. Make, yes, Assassin's Creed. Mieliście też przyjemność już zobaczyć u Marcina na streamach, jak to wygląda. Ja dopiero dzisiaj odpalam z uwagi takiej, że gram teraz w Cyberpunka i nie chce mi się... O, już mi tutaj się fajnie zapadł. Nie chcę, słuchajcie, nie lubię za dużo gier naraz zaczynać. Poza tym chcę właśnie usiąść, wkręcić się w tego Assassina, bo coś czuję, że to będzie taki Assassin, bo z tego, co chłopaki piszą, Michał, pozdrawiam Cię, Michale, już tam gierkę opierdzielił, to ale to jest wariat. On takie gierki łyka jak Niemka spermę, <laughs> że tak powiem. No i klasyczne sterowanie. No przede wszystkim właśnie też mi się podoba to, że jest powrót wreszcie do takiego porządnego parkouru w miastach. To ja tęskniłem za tym. Ja nie chcę wchodzić po każdej tam górze czy jakichś innych rzeczach. Ja nie. Ja wolę właśnie tak. Małe, zamknięte, konkretne. No jest delikatnie zblurowany obraz. Zresztą czuć, że to jest poprzednia generacja, ale czekałem na porządnego Assassina w starym stylu i mam nadzieję, że to jest właśnie taki Assassin.
Bo takiego Assassina mi brakowało. Jak to zawsze począteczek, mały tutorial, przypomnienie. O, fajnie, że są takie rzeczy. Trzt. W miarę to fajnie chodzi. Też właśnie nie da się wejść wszędzie, tylko możecie wejść tam, trzeba coś pomyśleć przy tej wspinaczce. Nie podobało mi się w tych ostatnich Assassinach, że sobie łapałeś się byle czego i on ci po prostu wchodził. Żadna to nie była frajda, bo nie myślałeś. A ja jednak lubię, jak trochę trzeba czachą ruszyć, żeby to fajne, ten dynamicznie złożyć do kupy ten nasz movement i to podobno tutaj daje radę, więc to mi się podoba. Podoba mi się kolejna rzecz, że wszystko jest na jednego hita. Assassin to assassin. Wpadam z Hidden Blade'em i zabijam gościa. I koniec, kropka. Słuchajcie, sprawdźmy, czy gdzieś jest możliwość sklep. No oczywiście sklep. Po co te sklepy? No teraz słuchajcie, dużo fajniej wygląda. Postaram się trochę, wytnę ten początek i wam jakąś lepszą przebitkę. Dajmy opcję, bo jestem ciekawy, tak, filtr koloru. O, jest, słuchajcie, klasyczny filtr koloru. No, sprawdzimy, zobaczymy. Jestem, aż chcę, no wam tak powiem. Ale nostalgia. Ale nostalgia. No, grało się tak pierwszego Assassina i było super. O, zejście, wreszcie zrobili to z głową. No patrzcie. Wreszcie zrobili to z głową. To znaczy, to też było dobrze zrobione w Assassin's Creed ten we Francji. On się nazywał. Już powiem wam, że aż nie pamiętam, jak się ten Assassin's Creed nazywał we Francji, ale tam było mega, mega był parkour. O, wzrok orła. Tu coś można zajumać. Pyk. Zabierz. Jak się nazywał ten Assassin we Francji? God damn. Zazwyczaj zawsze dobrze wszystkie te Assassiny pamiętałem. Ale tego jakoś mi to wyleciało z głowy, kurczę. Jak ten francuski Assassin się nazywał. Ale tam był naprawdę... To był jeden z najbardziej zaawansowanych Assassinów, bo i tam animacja była super, właśnie to wspinanie było fajne, ta walka była ciekawa. No ale jakoś się nie przyjął ten Assassin. Później był Syndikat w Londynie, też słabizna. Na pewno ma coś cennego, dobra, czyli uczymy się kraść. Kradzież kieszonkowa. Korzyść z wzroku, kiedy znajdziesz blisko jeden z nich, naciśnij, aby rozpocząć. No to dobra, no w sumie nie jest to jakieś... O, poczekajcie, bo to trzeba co, puścić, czy... O, i teraz trzeba uciekać. No nie doczytałem do końca i tak to się kończy niestety. Choroba jasna.
O, tu zaraz przypał będzie, tam mnie gościu widzi. O, god damn. I tak to się kończy, słuchajcie. Jak się tutoriala nie doczyta do końca, to właśnie tak to jest. Uciekłem? Chyba tak. A, wróg jest. Anonimowość. Znowu trzeba uciekać. God damn. Poczekajcie, zobaczmy może inną sprawę zobaczmy. Wczytaj. Czytamy sobie tego save'a, zobaczymy, gdzie będziemy. Bo jednak chciałbym sobie doczytać tą kradzież. To trzeba w odpowiednim momencie puścić czy wcisnąć jeszcze raz. Ok. Jest, dobra. Kiedy znajdziesz się blisko jednej z nich, naciśnij, aby rozpocząć kradzież kieszonkową. Naciśnij ponownie w odpowiednim momencie, aby jej dokonać. No i dobra, minigierka, lubię takie gierki. No i to mi się podoba. No i już wszystko jasne. Powiem Wam, że ten filtr to sobie później odpalę, ale jednak mi się bardziej to podoba. Opcja. Jednak taki żółć, bo mi się kojarzy z... No fajnie wygląda. Ładnie wygląda gierka. <clears throat> Może później zobaczymy. O, tu kolejny jest. Pyk. No, well done. Tutaj się można wspinać. Ciach, ciach. Ciach. No, bardzo fajnie, bardzo fajnie. O.
Skok o tyczce. Tego wcześniej nie było. Ciekawy patent. No fajnie, że to schodzenie mamy. Nie musimy się zastanawiać, jak to schodzenie działa. Tylko ono po prostu jest. Wracamy do domu. Nie, do domu nie. No, chyba do jakiegoś Derwis. Czekałem na ciebie, myk. Sama prawda, wyglądasz odwiedzonego, jesteś zdrów. Czyli nasz bohater jest dobrym ziomalem. Robin Hood. Basim. Dobra, na tym się, słuchajcie, skupię później, żeby was nie zamulać. Czytaj, zamknij. Lecimy dalej. Lecimy dalej. Ile ostatecznie tego dostaniemy? Wykrycie. Jeśli wrogowie zauważą cię w obszarze... A, dobra. No to już. Myk. RB ogłusz. Drzwi zamknięte. To już trzeba otworzyć. Wzrok orła.
Szukamy, słuchajcie, klucza. Tutaj jest klucz? Nie. O, jest, jest. No, nie ma to jak bez przypału zrobić. No co zrobić? Dobry jestem w te klocki, słuchajcie. Myk. Skitrany. Przyjdzie tu jakiś, czy nie? Nie przyjdzie? A, przyszedł. Chodź tutaj. No i dobra. Stary, dobry trik z Assassinem. Dobra, pan z kluczem jest tutaj. Też jakoś można dostać do tej chałupki. Tu możemy sobie wejść, ale my chcielibyśmy do środka się wbić jakoś. Ciach. O, pies mu się obudził, słuchajcie. Gwiźnięcie. Stary, dobry assassin. Uwielbiam to. Każda skradanka to powinno mieć. Wiem, że to nie jest jakaś, słuchajcie, odkrywcza mechanika, ale sprawdza się świetnie. Dobra, i mamy tego kolunia tutaj. I ciach. Mamy klucz. Podniesiemy. Ciało można podnieść, połóż, rzuć. Upuść. A, sorry. Dobra, widzę, że jest to, co zawsze było w Originsie się to zbierało. A to czemu nie mogę? Masz pełen zdrowie. Aha, czyli tak sobie możemy życie dodawać. O, dobra, to możemy wtedy rozwalać od środka. Wtedy sobie można okienka wejść. No i bajeczka. Z tego co kojarzę, to tu było wejście na górę. Więc ciach.
I jedziemy z tym koksem. Ty. Szczerze, chyba nikt nigdy tego początku w taki sposób nie pokazywał. W sensie jak patrzyłem, to chyba on już był tym asasinem. A to pewnie jest taki tutorial. Ja wam trochę tego tutoriala pokażę. Ciach, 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 ciach. Żadna to rewolucja, ani też ewolucja. Tylko tak jak oni tu mówią, back to the roots, powrót do korzeni i w to mi graj. Ja bardzo chętnie. Bo już miałem dość tych RPGowych asasinów. Daj to spokój. Ileż to już można? Tyle tych gier teraz jest otwartym światem, z tym przepychem. Ciach. Myk. Dobrze, małe miasto. Tego też mi brakowało. Znaczy małe miasto. W sensie takie małe miasto, że po prostu można sobie po blokach skakać, a nie... O, i schodzenie jest sensowne. Ciach. I już. Jesteśmy na miejscu. A, i tutaj się zaczyna. No i chyba się zaczyna, słuchajcie, bo tu mamy Assassina. What is this? Proca, panie, co ty masz? Procę mam. Mam procę. O, można porozmawiać? Jestem gotów. Prowadź. Bo co tu robić? Trzeba cisnąć. Pamiętajcie, że na początku zawsze warto pchnąć trochę fabułkę, bo wraz z fabułą się dostaje kolejne rzeczy. W Assassinie zawsze to tak działało, więc polecam Wam zawsze na początku skupić się na fabule, a dopiero później zacząć się No czuć to, słuchajcie, klimat tych starych asasinów, tych, za których się tą serię w mojej ocenie pokochało, więc coś czuję, że będzie grane. No, będzie grane, ale na razie jest grany jeszcze Cyberpunk, dodatek Phantom Liberty. I zaraz powiem Wam szczerze, że do niego siadam i naginam. Już mamy tutaj 20 minut, więcej chyba Wam nie trzeba. Oczywiście jak jesteście fanami starych, dobrych asasinów, polecam Wam zagrać. Pierwsze wrażenia są bardzo pozytywne. Bardzo fajnie to wygląda. Czuć tutaj ducha tych starych asasinów. Jest mało, jest dużo budyneczków, jest konkretne miasto. Już widziałem też kilka tam bajerów. Fajnie to chodzi, poruszać, możemy się fajnie poruszać. No jest 60 klatek, więc też Wam polecam grać w 60 klateczkach. Już jakaś infiltracja pałacu. No cóż, stary dobry assassin. Widzę, że trzeba czekać, dzień się zmienia. Nocka i jest noc i atakujemy w nocy. To wszystko, kochani. Pozdrawiam Was serdecznie. Dajcie znać, czy też już ogrywacie nowego Assassina, jak Wam się podoba. I ogólnie, co o tym wszystkim myślicie? U mnie jak na razie na pewno, na pewno, na pewno. Słuchajcie, miałem się nie zdecydować, ale się zdecydowałem, bo musiałem w tego Assassina zagrać. Zresztą też u Tomka będziemy na Big Game, będziemy o nim rozmawiać, więc trzeba tego Assassina sprawdzić. Tym bardziej, że to jest Back to the Roots. I chociażby sam ten fakt mnie przekonał do inwestycji. To tyle, kochani. Trzymajcie się. O, przeszukuj, poczekajcie, zakręcicie też z nią pałacu. Skrzynię, które jak. No i dobra, no to się poszukaj sposób infiltracji, no. Nie wiem, czy już mam tego ptaszka, czy na razie mam sam. Ale słuchajcie, no cóż, infiltracja pałacu to już sobie zostawię dla siebie, a dla Was takie krótkie wprowadzenie. Nachal zna drogę do środka, poszukaj innego wejścia. Czyli jakby mamy dwie rzeczy do zrobienia. O, albo możemy iść za nią, albo poszukać wejścia. Dobra, kochani, ja wchodzę w pauzę. Assassin's Creed Mirage. Jest klimacik, polecam Wam sprawdzić. Tym bardziej też, że cena, słuchajcie, tej gry jest naprawdę zacna. Nowa gierka, a pokazują, że można wziąć przyzwoitą jeszcze kasę za nową grę. To tyle. Trzymajcie się, cześć. Yo!